Szybciej czy później wiedziałem, że odejdziesz, coraz bardziej codziennie zapominam ciebie. Teraz czuję się w niebie, bo ciebie już nie ma. Obiecałeś, że na zawsze pozostaniesz przy mnie. W rytmie hip-hopu czuję się jak raper, mimo że jestem młody, dużo już przeszedłem w życiu miłosnym. Zapomnę o tobie, już nigdy nie wracaj, bo nie chcę ciebie już znać. Byłaś i poszłaś, nie wiem gdzie jesteś. Przedtem całowaliśmy się i się przytulaliśmy. Obiecałeś, że na zawsze pozostaniesz przy mnie. W rytmie hip-hopu czuję się jak raper, mimo że, już, że jestem młody, dużo już przeszedłem w życiu miłosnym. Wiedziałem, wiedziałem, że mnie nigdy nie kochałaś. Zostałeś jeszcze w, mo- w moich myślach. Okazało się, że jesteś fałszywką. Byłaś moją piękną blondynką, a teraz już nic nas nie łączy. Obiecałeś, że na zawsze pozostaniesz przy mnie. W rytmie hip-hopu czuję się jak raper. Mimo że jestem młody, dużo już przeszedłem w życiu miłosnym. Zakochałem się po raz drugi niepotrzebnie, bezboleśnie odeszłaś, mnie to nie bolało. Dziękuję, dzięki wielkie, jeszcze na moim niebie został ślad po tobie. Siedzę na tym moście, co mieliśmy siedzieć razem. Dziękuję. Mam nadzieję, że miło się dosłuchaliście. I lecą tutaj pozdrowienia do wszystkich, co to odsłuchali. A mój montażysta to był Artur Lipski.